Hej, Gosiaczku!
To twoje muszkieterki.
Mamy dla ciebie małą niespodziankę.
Więc usiądź wygodnie i zapraszamy do oglądania.
Wśród gwaru ulic stu, samotny w szarym tłumie. Już nie wiem sam, co robić mam i dokąd iść. Gdzie jesteś, miła ma? Odnaleźć cię nie umiem. By zabrać gdzieś daleko stąd na inny ląd. Zgubiłaś mi się, moja mała Małgorzato. Piękna figlarko, najpiękniejsza, jaką znam. Chyba urodę skradłaś najwspanialszym kwiatom. Uo, uo. Za jeden uśmiech twój dam wszystko to, co mam. Wśród gwaru ulic stu, pod rozpalonym niebem, z nadzieją w sercu błąkam się, nie wiedząc gdzie. Lecz serce mówi mi, że wkrótce znajdę ciebie, że szczęściem będziesz mi na wszystkie przyszłe dni. Zgubiłaś mi się, moja mała Małgorzato. Piękna figlarko, najpiękniejsza, jaką znam. Chyba urodę skradłaś najwspanialszym kwiatom. Uo, uo. Za jeden uśmiech twój dam wszystko to, co mam.
Zgubiłaś mi się, moja mała Małgorzato. Piękna figlarko, najpiękniejsza, jaką znam. Chyba urodę skradłaś najwspanialszym kwiatom. Uo, uo. Za jeden uśmiech twój dam wszystko to, co mam.
A teraz cofnijmy się do roku 2006, kiedy wszystko się zaczęło.
Nasza historia, która trwa do dziś.
Drogi Gosiaczku, nasza hot siedemnastko. W dniu Twoich urodzin życzę Ci, abyś zawsze była uśmiechnięta jak do tej pory, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia najskrytszych marzeń, znalezienia tego jedynego mężczyzny, zdania zawodu fryzjera, bo w Świnkowie oczywiście musi być jeden i to najlepszy. Udanych imprez, zwłaszcza z Tobą, i waksów na Turku. I jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Kocham Cię bardzo mocno. Buziaczki!
Gocha, w dniu twoich 17 urodzin będę cię bardziej wkurzał, niż do tej pory wkurzałem.
Turn your head off and slowly close your eyes. Where we go from here, we'll let our hearts decide.
I feel the sunshine gaze upon my face when I hear your voice.
Gosia, z okazji Twoich urodzin życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia, miłości, poznania tego jedynego księcia, wspaniałych przyjaciół, mocnej głowy, dobrych ocen i wszystkiego naj, najlepszego.
Gosiu,
W dniu Twoich 17 urodzin dużo zdrowia, pomyślności, dużo kasy,
życzymy ci szczęścia, miłości, uczciwie zarobionych,
udanych imprez.
żebym cię nie musiał wozić na płota.
Mile spędzony.
Let's go through the clouds and past the sky. We know whatever we do, wherever we go, it's you and I.
Droga Małgorzato, z okazji Twoich 17 urodzin życzymy Ci szczęścia,
Zawiślak. Zdrówka. Pomyślności
dużo imprez
i seksu!
Ale mało wpadek.
O.
To nie było fajne.
<laughs>
Dobra, dobra, dawaj.
Pomimo tego to poeci od siedmiu boleści, wiersz dla Małgorzaty Zawiślak. Tak się nasze pióro prosi, by napisać coś dla Gosi. Dziewczę to nad wyraz zgrabne, do tego i powabne.
Siedemnastkę dziś skończyła i się całkiem dobrze trzyma. Wypada chociaż złożyć skromnawe życzenia. Nas nie trzeba o to prosić, więc bierzemy się do dzieła.
Zdrowia, szczęścia, pomarańczy.
Nie, zbyt powszechne jest to dzieło. Zdrowa, szczęścia i słodyczy.
Coś ty. Każdy palant tego życzy. Życzymy Ci więc tego, byś certyfikat z fryzjerskiego technika otrzymała i swych przyjaciół zawsze kochała.
Byś tosty się smacznie pichciła i na swym domu ciepło gościła. Jak dotąd nie narzekamy.
Owszem, rzadko się spotykamy, lecz na Twoje zaproszenie zawsze pozytywnie odpowiadamy.
Na koniec po prostu spełnienia marzeń, tych dużych i małych. 100 lat życia.
Cicho. 100 lat życia w pełni radości. Krystian zawsze w gotowości.
I Dawid
Gosiu, w dniu Twoich urodzin życzymy Ci wszystkiego co najlepsze. Miłości, spełnienia marzeń, szczęścia, bogatego i przystojnego chłopaka, dobrych ocen, dużo seksu i udanych powitek bez każdej pamięci bez licha. Więcej odpału za nami, dużo łez ze szczęścia, wiele sukcesów zawodowych. Gosiu, kochamy Cię!
I'm feeling more alive.
Feel the wind blow softly through my hair. I'm invincible whenever you are there.
And I just let go with you. Life is beautiful. Love life. Love life.
Dużo szczęścia i słodyczy mama Anetki Ci życzy.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Turn your head off and slowly close your eyes. Where we go from here, we'll let our hearts decide.
I feel the sunshine gaze upon my face when I hear your voice.
Wszystkiego najlepszego, Gosiu.
I know I'll be okay.
And I just and hold it deep inside when I breathe you in.
Gosiaczku kochany, z okazji Twoich 17 urodzin życzymy Ci spełnienia marzeń,
dużo zdrówka, dobrych imprez,
uśmiechu na twarzy, tak,
super chłopaka, zdania maturki, co prawda za kilka lat, ale
tak, grubych melo, co jeszcze, tak, wspaniałych przyjaciół, jak najwięcej, no.
bez zgona i kaca, I wszystkiego, wszystkiego dobrego.
tak, 100 lat.
Turn your head off and slowly close your eyes. Where we go from here, we'll let our hearts decide.
No to Gosiu, z okazji Twoich urodzin życzymy Ci wszystkiego najlepszego.
And I just let go.
With you, life is beautiful. Love life.
Kochana Gosiu, no tu twoja mama, no muszę ci złożyć życzenia z okazji 17 urodzin. Byleś dotrwała do osiemnastki w całym stanie swojego umysłu i wdzięku. Zdrowia ci życzę przede wszystkim. Wszystkich pięknych życzeń nie jestem w stanie przebić, ale liczę na twoją mądrość rzeczową. Moje kochanie, żebyś spełniła to, co sobie wymyśliłaś, no i żeby ci się... A, żebyś szkołę jeszcze skończyła, to już bym była całkiem zadowolona. A matura to już jest szczyt marzeń. Kochanie moje, zdrowia, jeszcze raz zdrowia.
Drogi Gosiaczku, teraz przyszła kolej na nas.
W tym ważnym dniu chcemy Ci powiedzieć kilka słów.
Jesteś najcudowniejszą osobą w naszym życiu.
Dlatego chciałybyśmy Ci podziękować. Podziękować za te wspólne lata.
Za te 11 lat przeżytych razem.
<laughs> Wiele wniosłaś, czasem nas opieprzyłaś, czasami pochwaliłaś, a raczej opieprzyłaś najczęściej.
Ale wiadomo, każdy popełnia błędy.
Ale dziękujemy Ci za to wszystko. Jesteś dla nas jak siostra, jak prawdziwa siostra, która w każdym momencie, gdy widzi, kiedy robimy coś źle, powie nam, ogarnie nas.
I potrafi doradzić oczywiście.
<laughs> Do kogo przychodzimy najpierw, kiedy mamy jakiś problem?
Oczywiście, że do ciebie.
Dziękujemy Ci za wszystko.
Kochamy Cię najbardziej na świecie. Jesteś najważniejsza.
A teraz mamy coś specjalnego.
Tak, do ciebie mówimy, Tylasia nasza, yeah! Poczuj ten disco, baby!
Fajna z ciebie jest dziewczyna, piękne oczy, słodka mina, zgrabne nogi, mini w kratkę. Chcę zaprosić cię na randkę. O, daj mi, daj małego buziaka, daj mi, daj, nie bądź taka. Daj mi, daj buziaka małego, bo ja nie chcę być tylko twym kolegą. Daj mi, daj małego buziaka, daj mi, daj, nie bądź taka. Daj mi, daj buziaka małego, bo ja nie chcę być tylko twym kolegą. Daj mi, daj. Piękne jej Czerwone usta to prawdziwa rozpusta. Odrzucasz miłość chłopaka, który czeka na buziaka.
Cześć Gosiu, z tej strony Radek, zespół Bajera. Witam Cię serdecznie z okazji Twoich urodzin. Składam Ci najlepsze życzenia spełnienia Twoich największych marzeń. Oto prezent ode mnie, czekam na adres od Ciebie, płytka od zespołu Bajera. I gdy będziesz szukała właściciela tego całego zamieszania, to Aneta, Twoja koleżanka, która pisała do mnie o ten filmik. Pozdrawiam Was serdecznie i jeszcze raz wszystkiego najlepszego, cześć!